Mamy opinię o produkcie Water Control. Witam serdecznie. Używałam i jest to produkt doskonały. Serduszka i uśmieszki. I teraz tak. Faktycznie produkt Water Control od Pharmovit cieszy się naprawdę dużym uznaniem z Waszej strony. Wiele osób jest z niego zadowolonych i wraca po kolejne opakowania. Jeśli chodzi o ten skład tego produktu, to tutaj na pierwszym miejscu mamy opuncję figową, mamy również nawłoć pospolitą, rdest ptasi i pokrzywę. I to są takie zioła, które właśnie jeśli chodzi o taką retencję wody w organizmie, mają nas wspierać. Czyli dla wszystkich osób, które gdzieś mają problem z zatrzymywaniem się wody w organizmie, gdzieś na przykład z takimi opuchliznami w okolicach kostek, w okolicach palcy, to tego typu zioła można używać wspierająco, żeby pobudzić wydalanie wody przez nerki. Ale należy pamiętać, że wszystkie rośliny, które mają taki potencjał, czyli rośliny diuretyczne, takie jak pokrzywa, brzoza, powodują, że my będziemy więcej wody wydalać również z moczem. Dlatego ważne jest, że jeśli sięgamy po tego typu zioła, to należy zwiększyć przyjmowanie wody w ciągu dnia. Jeśli chcecie sobie zamówić preparat Water Control, to zapraszam Was serdecznie na www.detektywzdrowko.pl, gdzie od 200 zł w tej chwili mamy darmową wysyłkę, a ja jak zawsze czekam na Was w sekcji komentarzy.